Witam cię, widzu. Coś nie coś potrafię. Idziemy właśnie zobaczyć tą wioseczkę Tiffany. Zobaczymy, co ciekawego jest. Z tego co wiem, to jest taki domek z papryki, gdzie możemy sobie zobaczyć, znaczy zobaczyć, kupić jakieś regionalne rzeczy. Więc zobaczymy co i jak. Idziemy sobie jeszcze tak pochodzić, pozwiedzać. Paprykowy domek już widzimy. Za chwilkę sobie będziemy zobaczyć co i jak tam jest ciekawego. I już wam dam relację, czy warto było tu przyjeżdżać. W paprykowym domku dosyć drogo, nie można było nagrywać, więc tam nic zbytnio wam nie nagrałem. Ale ciekawe, no parę rzeczy tam jest spoko. Jakieś alkohole, jakieś piwa z papryką, chili. Więc coś ciekawego możecie sobie tam kupić. Więc fajnie sobie tu przyjechać i popatrzeć. Wszędzie lawendą pachnie, różne jakieś wina. Zobaczymy, może coś na sam koniec coś kupimy. Jaka będzie test lemoniady lawendowej. Całkiem smaczna, ale dosyć droga, dziewięć i pół tysiąca forintów. Masz?
dziewięćset pięćdziesiąt.
dziewięćset pięćdziesiąt forintów, przepraszam. Teraz usiedliśmy sobie na lodzika. Lody lawendowe. Powiem wam, bardzo ciekawe, fajnie pachną i smaczne. Lodziki zjedzone, bardzo dobre, polecam wam. Jedziemy sobie dalej, jeszcze popatrzeć, chłopaki chcą pokupować jakieś wino, piwo lawendowe, bo tutaj w sumie wszystko, co by człowiek chciał, to jest wszystko z lawendą. Ceny nawet, nawet okej, no w sumie no takie miejsce i ten to my też myślimy, żeby sobie jakieś winko strzelić. Takie winko czterdzieści złotych lawendowe, więc całkiem spoko, a zawsze jakaś tam pamiątka i coś można skosztować. Jeszcze się zdecydowaliśmy na supa. No to jest pierwsza nasza przygoda, więc idziemy potestować. Udało nam się. Mamy już wszystko, idziemy pływać. Pierwsze odczucia dosyć ciężkie. <laughs> Jednak to swoje trochę waży, nie dziwię się, że ludzie wożą to na kółkach. Thank you. Dobra. Pierwsze, pierwsze zanurzenie. O kurwa, tu jest kamień. <laughs> Nagrało się, to najważniejsze. Jak ci się podoba? No, bardzo łatwe. Polecam każdemu. <laughs> Teraz jeszcze wystarczy tylko wstać. Dzień dobry, drogi widzu. Witam cię, widzu. Nie no, bardzo fajna sprawa, powiem wam, ciekawe to jest. Przyjemnie się płynie. Teraz trzeba jeszcze wstać. Tam Wiktor sobie pływa, Kudi. Oj, tu jest całkiem z tyłu. Ale zaraz go ogarniemy. Dobra, widzu, teraz pora, żebym ja w końcu wstał. Wstajecie ze mną. Wstoję, kurwa. Ale niedługo, niedługo wstałem.
Widzu, bu buja, buja. Głęboko jest. Bardzo fajny ten SUP jest, powiem wam. Spoko się na nim pływa. Ciekawa zajawa. Może będzie trzeba taki zakupić w Polsce, żeby sobie fajnie popływać. Przyjemnie, można się powygłupiać, odpocząć chwilę. Kameruje się, pania. Kameruje? No, dawaj, skok. Bez mikrofonu, bo już ciężko mi jest to znaleźć. Popływaliśmy, bardzo fajna atrakcja. Bardzo wam polecam przetestować to. Chyba, chyba będziemy myśleć nad zakupem, bo naprawdę fajny, fajny fan z tego, lepszy niż z rowerka, żeby sobie pojeździć, pobawić się trochę, więc spoko. Mam nadzieję, że jakieś ujęcia wyszły i coś z tego montujemy. Więc... Zmierzymy się z Michałem. Kto ma mocniejsze pierdolnięcie? Cięcie było? Widzu? Puh. Coś nie coś potrafię. <laughs> Jebnij, jebnij. Jest. Musisz. Zabij go! Uderz! O, zeszło chyba. Widzowie, końcówka już, wróciliśmy z aquaparku, pochodziliśmy sobie po tym Tiffany. Wróciliśmy do domku, chwila chillery, odpoczynek. Teraz ostatni spacer. Jak to było na Maderze, trzeba się też pożegnać. Trzeba się pożegnać z wodą w tym przypadku. Ostatnie piwko nad wodą, chwila chillery, trochę posiedzieć. No i nic, jutro już powrót. I tak będziemy kończyć tego vloga. Bardzo fajny, przyjemny wyjazd, cieplutko. E, miejscowość Balaton Kense. Tutaj wam wyślę, wy, zrobię nazwę. Bardzo spoko. Mm, polecam. Taka typowa chillerka, posiedzieć, dużo lokalnych ludzi. Nie to co w tych innych, bo byliśmy na przykład w Sifoku, to jest takie bardziej porównywalne nasze Mielno. Dużo jakichś tam knajp, młodzieży takich, powiedzmy, no, bardziej do zabawy, a tu jest tak naprawdę można chillować, banie, posiedzieć. No, teraz tam pójdziemy troszkę dalej, jeszcze do sklepu zobaczyć. Ten, co wczoraj w sumie nagrywałem, tam ludzie trochę się bawią, widać. Ale myślę, że już kończę tego vloga, bo dosyć długi będzie. I co? No i myślę, że widzimy się w następnym vlogu. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że będzie coraz więcej was, że będę się więcej spełniał z tym i że mój montaż będzie lepiej wychodzić, więc na razie zasubskrybuj mój kanał, daj la- lajka i będzie fajnie. <laughs> Trzymaj się, widzów. Nara.